Siemaneczko, z tej strony MŁODY GRACZ i właśnie w dzisiejszym odcinku przyszedłem wam podziękować za miłe komentarze, naprawdę dziękuję, to jest wielka motywacja, bo właśnie jak startowałem z tym kanałem, to nie miałem takiej możliwości. No i naprawdę dziękuję wam i będę dalej robić to, co robię właśnie teraz. I naprawdę zachęcam was do zasubskrybowania tego kanału. Czytam wasze wiadomości bez przerwy. Czytam. Tak, dla pewności jeszcze. Tutaj jeszcze trochę pokażę w międzyczasie. A tutaj w tle to akurat filmik, jak właśnie wyglądała budowa w trakcie tego domu. Więc to widzicie mniej więcej. Więc naprawdę mocno, naprawdę serdecznie dziękuję. Dziękuję, że piszecie. Dziękuję, że akurat tutaj jesteście, oglądacie, spędzacie czas. Naprawdę to jest naprawdę miłe, że waszej strony się tak robicie. Naprawdę to jest tak fajne, tak miłe, że akurat tak spędzacie czas na właśnie oglądaniu mojego kontentu. Miło się robi na serduszku. A tak to ogólnie jeszcze mam do powiedzenia to, że i tak, i tak będę nagrywać, więc za szybko nie odejdę z tego kanału na YouTube. Podejrzewam, że to kwestia lat. No to co, widzowie? Do następnego odcinka. A tutaj jeszcze pod koniec wybuchy. Tutaj też, tutaj też. Pyk, pyk, pyk. No to co? Pa, pa! Miłego dnia! Wow!